Jacy pracownicy są najbardziej pożądani w regionie warmińsko-mazurskim w 2020 roku i jakich zawodów brakuje? Na to pytanie odpowiada barometr zawodów przeprowadzony na zlecenie Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Tegoroczna edycja została przeprowadzona w 20 powiatach województwa warmińsko-mazurskiego w oparciu o ekspercką analizę 160 grup zawodowych. Wskazała grupy zawodów deficytowych, nadwyżkowych oraz zrównoważonych w kontekście specyfiki lokalnych rynków pracy.
Na rok 2020 zidentyfikowaliśmy 28 zawodów deficytowych. To są głównie w branży budowlanej, kierowcy autobusów, samochodów ciężarowych, ale są też potrzebni fryzjerzy, pielęgniarki, lekarze, księgowi. Są potrzebni również w zawodach mechanicznych, to jest spawacze, operatorzy różnych maszyn, urządzeń, ślusarze. Mamy 133 zawody zrównoważone, czyli takie, w których liczba ofert pracy jest zbliżona do liczby ofert, do liczby osób, które są zarejestrowane, i mamy jeden zawód nadwyżkowy, to są ekonomiści.
W regionie jest też duże zróżnicowanie, jeżeli chodzi o powiaty.
Największy deficyt pracowników w różnych branżach występuje w powiecie giżyckim. Tam jest 71 zawodów deficytowych, 5 zawodów nadwyżkowych, ale obok jest Mrągowo czy Gołdap, gdzie tych zawodów deficytowych jest o połowę mniej. Więc rozkłada się to różnie w poszczególnych również powiatach.
Realizacja badania oparta jest na analizie dynamicznych zmian zachodzących na rynku pracy. Pozwala wskazać problematyczne obszary rynku, a także określić bariery, z jakimi borykają się obie strony rynku, pracodawcy oraz osoby poszukujące pracy. Wyniki badań potwierdzają trudności w rekrutacji pracowników w następujących branżach województwa warmińsko-mazurskiego: budownictwo, transport oraz branża gastronomiczna. W związku z brakiem pracowników pracodawcy zaczęli uzupełniać braki kadrowe siłą roboczą z zagranicy.
Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, obowiązuje swobodny przepływ pracowników. On na dzień dzisiejszy działa w jedną stronę. Nasi pracownicy znajdują pracę w Unii Europejskiej, natomiast w drugą stronę ze względu na małą konkurencyjność naszych płac tych przepływów nie ma. Natomiast jak popatrzymy na statystyki w Unii, to w całej Unii ostatnio 17 milionów osób pracuje w innym kraju niż kraj ich obywatelstwa. Natomiast mimo podwyżek najniższego wynagrodzenia jeszcze długo nie będziemy konkurencyjni płacowo i będziemy skazani na zatrudnianie pracowników spoza Unii. Dziś dotyczy to głównie Pracowników z Ukrainy, bo gdzieś 80 parę do 90% to są pracownicy z Ukrainy. Otwarcie rynku pracy w Niemczech dla pracowników z Ukrainy może spowodować odpływ tych pracowników z Polski i w najbliższym okresie będziemy skazani na zatrudnianie pracowników spoza Unii. Już dziś w zezwoleniach wydanych przez wojewodę, że tak powiem, figurują tak egzotyczne kraje jak Afganistan, na Uzbekistanie skończywszy, ale również jest Ghana.
Sytuacji na rynku pracy nie poprawia stały wzrost wskaźnika obciążenia demograficznego. W 2018 roku w województwie warmińsko-mazurskim 62 osoby w wieku nieprodukcyjnym przypadały na 100 osób w wieku produkcyjnym. Najbardziej liczną grupą w ogólnej liczbie mieszkańców regionu Warmii i Mazur pozostają osoby w wieku produkcyjnym. W 2018 roku blisko 927 osób, to jest prawie 65%.